Siemano widzu, witam cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hellcase'a. Pootwieramy się jakąś grubszą skrzyneczkę. Może nie dużo, ale coś tam otworzymy. Właśnie tą skrzyneczkę Prince. dwieście jedenaście dolarów jeszcze jest teraz na promocji z dwustu czterdziestu, więc może dobra okazja, żeby ją sobie przetestować. Tak ona tutaj wygląda. No i co nam się rzuca w oczy? No to na pewno ten procent na meduzę, jak i na przykład ten procent na Crimson Weba itp. i tak dalej. Zobaczymy, czy coś tutaj wpadnie z takich mocnych rzeczy. Przed tym jeszcze chciałem przypomnieć, że film, jak i strona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jeżeli jesteś osobą pełnoletnią i chcesz sobie wejść na stronkę, spróbować swoich sił, no to kodzik promocyjny Svert da Ci dziesięć procent więcej przy doładowaniu, a także darmową skrzyneczkę do otworzenia na start jakąś, bo balans też dostaniesz. No i co, jeszcze masz konkursik, na którego też cię, jak wpłacasz, to zapraszam, bo wystarczy, że doładujesz dwa dolary z tym specjalnym kodem, co jest tutaj, nie mylcie ze zwykłym kodem, to jest specjalny, oddzielny do giveawaya i tutaj będziesz miał do kupienia taką skrzyneczkę, to wtedy bierzesz sobie udział. Zostało sześć dni, bierze udział dziesięć osób, a dwie osoby wygrywają, więc szansa spora. E, taki dodatek przy okazji, przy wpłacie zawsze to jest, może komuś się uda zgarnąć, może to właśnie będziesz ty. E, no a my lecimy sobie do tego, <clears throat> jakże to powiedzieć, Prince'a. Weźmy tutaj cenę. No i ten Prince'ik nam tutaj ktoś dropnął. W ostatnich dwudziestu czterech godzinach tą meduzę, o której mówiłem, i fejdziki dwa wpadły, a to ten sam ziutek. No ale tutaj jakiś dwóch pozostałych też coś podrobiło. No byśmy też byli tymi szczęśliwcami, bo naprawdę droga skrzynka na polskie to tak z dziewięćset coś złotych. Za głośno. No i jest nóż z dziurką. Nóż z dziurką. Tylko sk- jest to nóż z dziurką fajny. Ogólnie te noże z dziurką są strasznie, strasznie, strasznie drogie. Więc jakby ktoś sobie takiego dropnął, no to elegancko. Otwórzmy sobie jeszcze raz. Leć do tego Butterfly'a na Asimowa. No niestety chyba nie chcieliśmy, chyba że to jest bardzo dobry stan. No nie jest to najlepszy stan, jaki mógł nam wypaść, ale lecimy z kolejną. Ojejku, tu meduzę zobaczyłem i się oczy zaświeciły. Niestety e, redline. Chyba najgorszy drop. No, nie, jeszcze jest Printstream tutaj. Proszę, zarzuć.
Nasimow na pewno lepiej niż Redline, ale dalej to nie jest, nie jest to, co chcieliśmy. No niech będzie, no niech będzie. Nie chcę, nie chciałem już, ale no otworzę. No doleci do sloterka? No nie doleci do sloterka. Zostajemy sobie z takim blue sporcikiem. Eee, stać nas na jeszcze. Więc policzmy na łut szczęścia. No pierwsza skrzynka bardzo dobra, reszta taka już troszeczkę nam nie dała. O! No wpadła, wpadł nam nóż. Fajny nawet. I wpadł nam odłamek do, kurde, bajonecika ultrafiolet. Bo jak ktoś nie wie, o co chodzi z odłamkami, no to ze skrzynek y, możecie dropnąć różne odłamki różnych po prostu skinów, y, czy kos, czy rękawic. I potem jak uzbieracie, na przykład ja mam jedną część na cztery, jeszcze wpadnie mi ta sama część kolejne trzy razy, to będę miał do odebrania takiego bajonecika. Y, dobra. Więc może chcesz mi... O, dobrze, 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 dobrze. Skeleton Knife. Po raz kolejny. I to w nawet lepszym stanie jeszcze. No i to już jest ten moment, że musi. No, musi to wlecieć Printstream. No, da, nie, nie spotkaliśmy go jeszcze w tej skrzynce dzisiaj. No to w końcu go mamy. <clears throat> Ciężka skrzynka, naprawdę ciężka. No i Redline na koniec. I to nasz koniec marzeń. Koniec niestety marzeń o fajnym, takim mega drogim skinie. Pff. Szkoda. A zobaczę w ogóle, jakie tutaj jeszcze są takie drogie skrzynki, żeby może coś potwierać w następnym odcinku. Może wtedy dropnie e, D-Zone, Opulent Cheers, Tiger to Family tutaj jest jeszcze droższy w ogóle. E, Gamma Knives, to nas zbytnio nie interesują te noże. Tu jest Vulcan Long za pięćset. Oż ty, kuźwa, trzy procent na lore. Siemanko. trzy procent na Autotronika. Siemano. zero przecinek sześć procent na kondukt. zero przecinek siedem procent na Meduzę. O kurwa, co tu się dzieje? jeden procent Desert Hydra. dwa procent. Oż, dobra. To już wiem chyba, co otwieram w następnym odcinku. Chyba wiem. Będzie tak, będzie jeden strzał, jedna skrzynka. Co się podzieje, to się podzieje. Ale to w następnym odcinku, więc na który Cię zapraszam, więc zostaw sobie jakiś dzwoneczek. Może być też na Discorda. Też na przykład info o streamkach i konkursiki. Zawsze coś możesz do ekwipunku sobie zgarnąć. Stwórzmy jeszcze sobie bitewkę na sam koniec. Może ona nas tutaj wyratuje, bo może stać nas na jeszcze jedną skrzyneczkę Prince. <clears throat> No kto wie. Mutanta. Spróbujmy. Nie wiem, co to jest za skrzynka. Opa. I jeszcze coś o... Czyli że będziemy musieli coś Onyx i odejmijmy, dodajmy sobie yy, Riptide. A nie stać, nie stać nas, kurde, Pago. Na Pago to już nas stać. Spróbujmy na trzech. Utwórzmy taką bitwę. Fajnie by było, jakby dołączyli do nas ludzie. O, już ktoś dołączył, to może poczekamy na jeszcze jednego. Może nie dodajmy, bo nie dodamy sobie bota. Tylko jak długo będziemy czekać? Dobra, ostatnie dziesięć sekund czekam i to klikam. Nie ma co czasu marnować, bo czas jest cenny, pamiętajcie. O, dołączył. Doktor Killer, no i proszę dla Sverta. Kurde, dwieście dolków tu i lecimy z Prince'em i potem trafiamy wszystko. Okej. Kartel? Aha, to jego jest droższe, bo to fakt, fakt, field tested StatTrak. No i dupa. To jest ostatnia nasza nadzieja, ostoja. No i cóż, jeszcze sto czterdzieści mu dupło. No i zwrot gotóweczki po raz kolejny. No to dzięki za to. Oczywiście za te wartagi potem możecie sobie... Mm, możecie sobie oczywiście otwierać jakieś tutaj skrzynki dodatkowe, więc zawsze coś dostaniecie. No na przykład w tym Vortexie już jest naprawdę, naprawdę spoko, naprawdę są spoko rzeczy, więc niech będzie. A w ogóle jeszcze taka ciekawostka, macie agentów rajdujących, czyli możecie sobie kupić tutaj yy, agencików, którzy będą wam codziennie dodawać, codziennie będą wam, o widzisz, patrz, mam na przykład agenta jakiegoś, którego dostałem za level i dostaję sobie trzy wartagi na godzinę, odbieram siedemdziesiąt dwa, no i siemanko. I tak jest, i tak to idzie. O, widzisz, jak to jest. A może sobie kupię jeszcze, tak na szybko, mm, tylko muszę skądś pozyskać jeszcze środki. O, właśnie, z eventu sobie odbierzmy punkty.
Troszkę ich będzie, więc będzie nas stać nas na troszeczkę tych agentów. Mm, możecie oczywiście sobie w generatorze wydać, albo jak po prostu chcecie mieć coś pewnego, no to wchodzicie w sklep i za te punkty sobie możecie balans po prostu odebrać. O, ty to ja mogę, ja mogę ładnie polecieć, czyli kupię sobie balans, yy, kupię sobie jeszcze raz balans. Yy, no i mamy dwadzieścia dolków. Wchodzę sobie w te wartagi, otwieram sobie yy, dualisty. O, widzicie? sto czterdzieści cztery na dwadzieścia cztery godziny. Na dwadzieścia dni to jest wtedy on, dwadzieścia pięć, trzydzieści dni. No pięćset dwadzieścia pięć wartagów na dzień to jest już sporo. Kupmy sobie. Ciekawa forma otwierania, na pewno. Ty, już myślałem, że ten najlepszy będzie. Okej, kupię kolejnego. Mogę, one się stakują czy nie? Chyba nie, no bo to by było zbyt O P. Znowu niestety ten słabszy, a chcemy dropnąć na pewno tego. Oj, oj, oj. Dobra, ten jest trochę lepszy niż poprzedni. Zarzuć mi tu go. Tego, tego, no. Stój, daj. Aj. No i czterdzieści osiem. Wchodzisz sobie na mój profil. Yy. No i sobie masz, nie? W ogóle niezdobyty. Najlepszy agent daje cztery tysiące na dzień. No zobaczcie, ja mam takich oczywiście dziewięć na godzinę mi wychodzi. To myślę, że już jakoś tam spoko kwota. I niech się wbija, niech się wbija. Także ja wam na pewno dziękuję. Do usłyszenia w następnym materiale. Pamiętaj oczywiście o konkursiku, co masz tutaj. Bo to taka dodatkowa forma dla tych osób, co i tak sobie wpłacają, że może. A jak już wbijesz sobie do tego konkursu i będziesz chciał coś dalej wpłacać, no to już wtedy użyj sobie normalnego kodziku Svert. I ja Ci dziękuję bardzo. Słyszymy się w następnym materiale i cześć.